Podcastu tego słuchasz dzięki patronom Marzenie Sawickiej, Przemkowi Sławińskiemu, Damianowi Rucińskiemu i Szymonowi Kryczce. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to 623 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Wchodzimy w kolejny tydzień marca 2022 roku. No i na dzisiaj mam dla Was opowieść o pewnym zestawieniu, pewnej analizie, pewnym monitoringu związanym z rynkiem pracy. Natomiast zanim zacznę mówić to, co na dzisiaj dla Was tutaj przygotowałem, to oczywiście przypominam o DBSS Forum Gali Outsourcing Stars oraz targach pracy Moja Praca, Mój Rozwój, Mój Wybór, gdyż to te wydarzenia w dniach 5-7 kwietnia 2022 roku będą realizowane w Trójmieście. Zapraszam Was serdecznie na te wydarzenia, zapiszcie je sobie w kalendarzu. Strona bssforum.com jest do Waszej dyspozycji. Wchodźcie, patrzcie, zapisujcie się i mam nadzieję, że się tam spotkamy, bo ja na te wydarzenia już doczekać się nie mogę. No dobra, mamy tutaj takie ogłoszenia parafialne za nami, a teraz do meritum. Słuchajcie, obserwacja raportów na tematy związane z HR-em to jedna z moich, można wręcz powiedzieć, malutkich obsesji. Uwielbiam patrzeć i analizować i wczytywać się w treści różnego typu publikacji, które dotyczą polskiego, ale także i międzynarodowego rynku pracy. Analiza tego, ile tworzonych jest miejsc pracy, gdzie one są tworzone, kto jest poszukiwany, na które stanowiska jest coraz większa, ale także i coraz, coraz mniejsze zapotrzebowanie, no to jest taka moja pewna mała fobia i nie ukrywam, że jak coś wpada w moje ręce z tego tematu, to uwielbiam się wczytać w treści takowych właśnie publikacji. Niektóre z nich są bardzo rozległe, a niektóre są króciutkie, wręcz jednostronicowe i jasno, szybko analizują dane zjawisko. No i właśnie to, co dzisiaj będę Wam mówił, wynika z takiej jednostronicowego zestawienia, takiego zestawienia danych, które szybciutko pokazują, o co chodzi. A mianowicie w dniu 4 marca 2022 roku na stronach internetowych pojawiło się ciekawe opracowanie wraz z tą wspomnianą krótką i zwięzłą analizą. Mam tutaj na myśli raport Grant Thornton, do którego dane dostarcza inna firma pod nazwą Element.
Ta firma Element jest zarządzana przez Macieja Michalewskiego i muszę Wam powiedzieć, że robi kawał fajnej i dobrej roboty. Nawet miałem okazję z Maciejem Michalewskim wprowadzić rozmowę kilka dni temu. Ucięliśmy sobie pogawędkę na temat tego, co jego firma robi, jak działa, no i wyszło na jaw, że właśnie między innymi współpracuje z firmą Grant Thornton. A że Grant Thornton również jest bliska mojemu sercu, bo to firma, która należy do klubu Pro Progressio już od wielu, wielu lat, no to tym razem wziąłem bardziej wnikliwie, przyjrzałem się do opracowań, które pojawiają się na stronach internetowych właśnie tej firmy. Wracając jeszcze do samego Elementu. Element tworzy rozwiązania technologiczne wspierające procesy rekrutacyjne. Polecam Wam zajrzeć na stronę elementapp.ai, to app jest przez 2P, tak jak aplikacja. Powtarzam jeszcze raz, czyli elementapp.ai i zobaczcie, jakie ciekawe rzeczy ta firma tworzy. Natomiast poza tym swoim core biznesem firma ta również zajmuje się analizą danych, na przykład z portali, na których zamieszczane są oferty pracy. I taka analiza, a w zasadzie monitoring został przeprowadzony przez firmę Element także w pierwszych dniach marca 2022 roku i skupił się na danych z lutego 2022 roku. Zakres monitoringu obejmował 50 największych portali rekrutacyjnych. No i co się okazało? Ano to, że w lutym 2022 roku aktywnych było 589 tysięcy ofert pracy. Tylu ludzi poszukujemy poprzez różne portale internetowe do roboty. Gdybyśmy do tego dołożyli jeszcze te offline'owe oferty, chociażby te, które są wywieszane w urzędach pracy, no to zakładam, że spokojnie byśmy 600 tysięcy przekroczyli. No dobra, no to teraz słuchajcie, kilka słów podsumowania, dlatego że warto jest wejść na stronę Grant Thornton, przeczytać sobie podsumowanie i komentarze do tej analizy, których udzielili Maciej Michalewski oraz Monika Smulewicz, a dla przypomnienia Monika Smulewicz jest partnerką w Grant Thornton, która zajmuje się konkretnie obszarem outsourcingu kadr i płac. Więc tam na stronach Grant Thornton, do których oczywiście link znajdziecie sobie w opisie do tego odcinka, możecie zobaczyć, o co chodzi w tym całym opracowaniu, ale ja właśnie w tej chwili wskakuję na tą stronę i zobaczę, co tam ciekawego mogę dla Was z tej analizy wyciągnąć. Jeden klik, jestem już sobie na stronie i proszę bardzo, wyświetla mi się najpierw wstęp, potem mamy link do pobrania analizy w pliku Excelowym, ale do tego za chwileczkę jeszcze wrócimy. A tutaj zobaczę sobie na taką infografikę wręcz. To nawet ciężko nazwać raportem. Jest to jednostronicowa grafika zatytułowana Polski rynek pracy gotowy na obywateli Ukrainy, badanie Grant Thornton i Element. I dane, które zostały wyłuskane tutaj przez autorów, są następujące, a mianowicie w lutym było dostępnych 588 510 ofert pracy. Jakich topowych 6 branż możemy tutaj znaleźć? No cóż, na czele usługi, głównie kierowcy i sprzedawcy. Tylko w usługach zapotrzebowanie jest na 46 885 osób. Na drugim miejscu świat finansów, księgowych. Tak, poszukujemy głównie księgowych i ofert pracy w wszystkich rodzajach zawodów finansowych było w lutym 5354. Trzecie miejsce na podium to IT. W zasadzie aż się zdziwiłem, bo na ogół to na IT jest takie duże zapotrzebowanie. No ale dobra, trzecie miejsce, jakby nie było, też pokazuje, że na tą grupę stanowisk jest bardzo duże zainteresowanie. A w tym obszarze IT było aż 4780 ofert pracy, z czego głównie były one kierowane do programistów. Później mamy jeszcze kolejnych kilka branż wymienionych, m.in. marketing i sprzedaż, zdrowie, HR i oczywiście w tym zestawieniu możecie znaleźć, ile danych przypadało na każdą z tych branż oraz których stanowisk dotyczyły rekrutacje. Ja nie będę teraz wszystkiego zdradzał, w zasadzie mam już taką praktykę, że zawsze zachęcam do tego, aby wejść sobie na strony internetowe tych raportów, badań i opracowań, o których ja Wam opowiadam w moim odcinku podcastu BSS bez tajemnic i żebyście sobie samodzielnie te wszystkie dane przeczytali. Ale mogę Wam jeszcze parę rzeczy pozdradzać. Między innymi, gdzie ci ludzie są poszukiwani, albo raczej w tym momencie to byli w lutym 2022 roku. No bo jak słuchacie tego podcastu, to już jest po lutym, już jesteśmy w środku marca, no i za chwilkę te dane będą się zmieniały i pewnie kolejny raport firmy Grant Thornton i Element pojawi nam się w pierwszych dniach kwietnia, analizujący marzec. Ale zanim to nastąpi, no to skoro mam Was już tutaj przy sobie i jestem w Waszych uszach, to posłuchajcie. A mianowicie w lutym 2022 roku najwięcej ofert pracy było złożonych w Warszawie. 71 153 oferty pojawiły się właśnie dotyczące stolicy Polski. Na drugim miejscu Kraków, 36 067 ofert pracy. Na trzecim Wrocław, 23 806 ofert. Na czwartym Gdańsk, 11 726. No i tutaj przypominam, że w dniach 5-6 kwietnia targi pracy w Gdańsku, więc zapewne część ludzi poszukujących pracy właśnie tam się pojawi. No i potem mamy jeszcze dwa miasta wymienione, a mianowicie Łódź 10 684 oferty oraz Szczecin 10 678. Później są już kolejne miasta, które w tym zestawieniu nie zostały pokazane na infografice. Ale pamiętacie pewnie, jak wspomniałem Wam, że na tej stronie z tym opracowaniem można sobie pobrać pewien plik Excelowy. I bardzo dobrze, że można to zrobić, dlatego że bez zbędnego lania wody, bez zbędnego opisywania co i gdzie i jak wynika z tychże ogłoszeń pracy, możecie zobaczyć prostą, krótką tabelkę, w której mamy informacje dotyczące całej Polski i analizy właśnie oferowanych stanowisk pracy, w zasadzie ofert rekrutacyjnych z 50 największych portalów rekrutacyjnych w naszym kraju. I mamy tutaj podział na poszczególne branże i przypisane konkretne liczby, ile tego typu ofert było złożonych. Słuchajcie, to ja Wam powiem tak, ponieważ wyłuskałem Wam te największe, na które były poszukiwania, to teraz wyciągniemy sobie tak zwane randomowe, czyli zamknę oczy, otworzę oczy i zobaczę, co mi wpadnie właśnie w te zamykane i otwierane oczy. I posłuchajcie następującą rzecz. Dotyczy to całej Polski. Specjalistów do spraw cyberbezpieczeństwa poszukiwanych w lutym było 26 tego typu osób było poszukiwanych. W obszarze zdrowia, no wejdźmy sobie na przykład pielęgniarz, pielęgniarka. 1070 osób poszukiwanych. W usługach, ale nie specjalistycznych, skoczmy sobie na przykład pracownik ochrony, 3394 oferty pracy. Do finansów, w finansach wspomniałem Wam wcześniej o księgowych, ale zobaczmy, ilu było poszukiwanych na przykład analityków finansowych. Tego typu osób 256. A w marketingu specjalista do e-commerce na przykład 416 ofert pracy. W prawie taki podstawowy doradca podatkowy. No, przy nowym tym Polskim Ładzie to w zasadzie dobrze by było mieć doradcę podatkowego pod ręką. 69 osób było poszukiwanych w Polsce na to stanowisko. No a w HR-ach wejdźmy sobie na stanowisko rekrutera. O rekruterach bardzo często słyszę, że jest ich mało, mało, mało i ciągle by się chciało mieć ich więcej. A mianowicie w lutym poszukiwano poprzez portale internetowe 727 osób, które chciałyby spełniać się w roli rekrutera. A w zasadzie to już się spełniają, no bo na takie właśnie kompetencje liczą ich potencjalni pracodawcy. I tak wygląda to zestawienie. Oczywiście tych danych tutaj jest znacznie więcej. Możecie sobie w ogóle bez żadnego problemu pobrać tą tabelkę, klikając w link na stronie internetowej Grant Thornton. Oczywiście wszelkie linki zarówno do tego, co dzisiaj Wam powiedziałem, do infografiki, do tego pliku Excelowego, a także do tego opisu z komentarzem pana Macieja i pani Moniki możecie sobie znaleźć w opisie do tego dzisiejszego odcinka podcastu BSS bez tajemnic. No i to tyle. Taki miałem dla Was dzisiaj zestaw informacji w podcaście BSS bez tajemnic, który mam nadzieję, że Wam się przyda do Waszej codziennej pracy, tudzież ewentualnie do rozważania i dyskusji ze znajomymi, cóż takiego ciekawego dzieje nam się w usługach biznesowych. Na ten moment Wam się kłaniam, dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam oczywiście do lajkowania tych odcinków podcastu BSS bez tajemnic, które wysłuchujecie. Zapraszam Was również do stałej subskrypcji, wtedy żaden nowy odcinek Wam nie umknie. Życzę Wam miłego dnia. Na razie. Cześć!